No cześć wam, dzisiaj chciałem wam zaprezentować y, alkomat firmy Kacuś. Standardowe pudełko. No dobra, otwieramy. W zestawie oczywiście gwarancja, instrukcja i tak dalej. Te papiery, tutaj papiery to gwarancja i tak dalej. A my sięgamy po alkomat. Właśnie tak wygląda. Tak wygląda nasz sprzęt. Tutaj jeszcze mam do tego ustniki. Dodatkowo. E, ustniki takie małe. Może też nie będzie widać, ale... No i dobrze, to odpalimy sobie alkomat. Widzicie, pokazuje mi odliczanie, na którym po tym odliczaniu będzie po prostu alkomat gotowy do współpracy. No i teraz na przykład będę dmuchać. No i tutaj zaraz mi pokaże wynik. Jak widać zero zero. No to taki krótki unboxing, dzisiaj go dostałem i postanowiłem pokazać, bo na internecie, na przykład na YouTube nie znalazłem. Także dzięki za uwagę, na razie. No jeszcze raz pokażę odliczanie. No więc to pokażę tak. F. Dzięki. Do zobaczenia.